Witam serdecznie w kolejnym odcinku From Dusta. Dzisiaj High Tides, wysokie fale. Zmierzymy się z nieustraszoną, z niepowstrzymaną siłą wody, która będzie próbować zmyć nas do oceanu. Jednak my, mam nadzieję, nie damy się jej.
Sebelumnya, Pung di Bag Bahari dan zamani tuje mereka setelah mereka bangun jala bahari.
Co specyficzne w tej mapie, to to, że fale przychodzą i odchodzą. W środku mamy wielką dziurę bez niczego, wielką, wielką dziurę na wodę, yy, która ma to do siebie, że jest zalewana. Tak, jak widzicie, woda w tym momencie jest odpływ, więc tutaj się zacznie robić trochę pusto. Jest odpływ, właśnie, woda odchodzi, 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 tak, o, jak fajnie to wygląda, że ona odchodzi. Nagle możemy prawie suchą nogą przejść na drugą stronę. Mhm, prawie. Tak, co, co jest najważniejsze w tym momencie dla nas? Tutaj mamy mm, totem z Engulf All, czyli możemy pozbyć się tam jakiejś za, za wody, czy tam piasku, czy innych sypkich surowców. Infinite Earth, czyli możemy usypywać ziemi, ile będziemy chcieli. I ostatni totem z Jellyfish Water. Obecnie mamy Amplify Breath, czyli możemy tam wytworzyć tego piachu i, i zasypać coś. No to zasypmy coś. Zasypmy przejście. Byśmy zdobyli póki co możliwość mm, odpychania wody. Ojej, mamy dwadzieścia siedem sekund na aż przyjdzie powódź. I nas wszystkich zaleje. No za, zarąbiście. Jesteśmy tak z tego szczęśliwi, że ojacie. Idź, idź. Idź, człowieczku, idź, gdzie jesteś? Ale ty wolno biegasz. Biegaj szybciej, ja nie zdążę tutaj usypywać tej ziemi. Czemu ta wiedza jest mi tak potrzebna? To jest mi tak potrzebne, gdyż bez tego nie jestem w stanie nic zrobić tak naprawdę. No i się skończyło. Ajajaj. Przyjdzie mi czekać na kolejny cud. Tak to właśnie jest. Nadszedł czas przypływu. Przypływ tutaj mi oczywiście musi wszystko zniszczyć, no bo jak żeby inaczej, bo przypływ nie był przypływem, jakby mi tego nie zniszczył. Całej mojej, mojej, mojej wielkiej budowli. Mhm, wszystko mi tutaj zacznie zapełniać się wodą zaraz, super. Mało piasku na tej mapie. To jest wielki ból. Ale co tam. Wykorzystajmy obszary, z których właśnie wyszła woda. Zawsze zostawi jakiś nalot piaskowy. Gdzie chodzisz? Tu chodź. Oj, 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 za dużo wody. Za dużo piasku mi ściągnęło.
No widzicie, ile tu jest piasku. To jest właśnie piękne. Po odpływie jest piasek. Należy go szybko zebrać, póki się da. A jak już się go zbierze, to należy go wykorzystać do budowy przejścia, dzięki któremu możemy zdobyć coś. No co ty tu robisz? Ach, utknąłeś ty. Ruszaj swoją... Ruszaj swój tyłek. Co ja mam z tą zrobić? Spuścić cię do wody? Co za ćwierć inteligent normalnie. Uciekaj stąd. Ach, i znowu idzie pias. Powódź normalnie. Samo zło. <clears throat> Samo zło. Więc pozbędziemy się jeszcze troszkę wszystkiego, nie wiadomo czego. A, nie ma bata, bym się obronił przed tą powodzią. Za dużo tej wody. No tak, z tym też nic nie zrobię. To pozbądźmy się tej wody gdzieś tam. Albo i tu, albo gdziekolwiek. Widzę, że no nic nie zrobię, póki gostek nie utonie. Jest po prostu tak podbudowywujące, że nie mogę. Więc będziemy robić etapem małych kroczków. Czyli zasypywania kawałek po kawałku, aż w końcu uda się nam przejść. Co pewnie jeszcze potrwa chwilę. Ale no, udało się. Przeszedłem na drugą stronę. Tak jest, zniszczmy tą falę jak najbardziej. Dużo to nam nie da, ale przynajmniej gostek doszedł do Do totemu i będziemy mogli teraz zdobyć moc, wyciągnąć moc ochrony przed wodą. Jak już ją będziemy mieli, to pójdzie nam z górki. Naprawdę pójdzie nam z górki. W międzyczasie tutaj Jellyfish Water może uda się nam prze, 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 a, zawładnąć. No, w sumie trochę spaściłem, bo mogłem to naraz wysłać, to by już pewnie tam byli i zasiedlali nową ziemię. A tak znowu będę usypywał dzisiaj dziurki. No i za dużo tej wody tutaj się narobiło. No nic. Dajcie mi piach! Gdzie jest ten piach? Ja chcę piach! Ja go potrzebuję! Ja go nie, niekoniecznie chcę, ja go potrzebuję. A, piachu, gdzie jesteś? A, nic tu nie ma. Za dużo tej wody. Jak tam nasi ludziki? O, podróżują, jest super. Czyli... Nie, nie, nie chcemy ognia tutaj. Nie chcemy tu ognia, zdecydowanie nie chcemy. Tak, jest, udało się, zdobyliśmy moc. Zdobyliśmy moc odpychania wody. Nic nam już nie grozi tutaj. Przynajmniej tutaj. Hihi. Teraz stopniowo będziemy musieli zdobywać kolejną osadę. Ale teraz już z górki pójdzie. Przeszedł, przeszedł. Uwaga, spuszczamy wodę. Ach, te fale, które się właśnie zaraz zderzą. Zderzyły się. Ale to ładnie wygląda. Nie, no to jest po prostu piękna fizyka. Fizyka w tej grze jest cudowna. Co my tu mamy na środku? Infinite Air, to by się nam przydało zdobyć. Byśmy mogli usypywać kopce wielkie.
Do tego to może poczekamy na odpływ, no właśnie, który już nadchodzi powoli. Na odpływ i jako że tutaj już praktycznie piasku nie ma, to możemy go stąd wziąć. To jest trochę specyficzna mapa, bo tak na dobrą sprawę ciężko tu zrobić cokolwiek w miarę sensownego, co by mogło w jakiś sposób nam pomagać na dłuższą metę. To drzewko urośnie czy nie? Nie, a szkoda, bo chciałbym, żeby urosło. Jakby urosło, no to by, by mi trochę tutaj wody wyparowywało, więc byłoby bardzo fajnie. Ale co wy. Jak widzicie, nie ma bata, żeby urosło. Po prostu szkoda. Szkoda, szkoda. Super miejsce na drzewko. A, chyba nigdy nie ogarnę, czemu w niektórych miejscach one rosną, a w niektórych nie. No cóż poradzić. Dużo tej wody przyszło. No ale mam nadzieję, że teraz skoro tyle tej wody przyszło, to ona teraz wyjdzie też szybciej. O, tu urosło, dobrze. Teraz to tam przesadzę. Może też urośnie. O, widzicie, jaki piękny odpływ. Ojej, boję się, bo teraz jak będzie przypływ, to już wszystko zniszczy.
Dokładnie. I teraz może uda się. Albo i się nie uda tam dojść. Jasne, że się nie uda, no bo po co by się miało udawać? Ach. Dużo szybciej tu się uda mi dojść niż tam. O, jest źle, że się ogień rozprzestrzenia. Pytanie brzmi, czemu się rozprzestrzenia? Tu drzewo mi się zasadziło. Za złe drzewo. Tego je lubię trzymać w jednym miejscu, najlepiej z daleka od cywilizacji. Jak one zaczną rosnąć za blisko, to jest potem bardzo niefajnie. Możecie tam dojść normalnie? No ja nie mogę. Mam teraz tam piasek wsypywać. No, budujcie, budujcie, mam jedenaście sekund. Nie mamy czasu, musicie tam jeszcze dostarczyć gościa z wiedzą o odpychaniu wody. No nie, nie ma żartów po prostu. No, pędzi. Nie wiem, dopiero nabyła wiedzę. No, już nabyj tą wiedzę, ona nabył wiedzy, idzie.
Tak, Engulfa odkryłem, który... A cóż, może się uda. Będę niszczył tutaj przez minutę dostęp do wody. Może się uda. Engulf tak samo jak i niektóre inne moce związane jakby z samą wielkością oddechu, e, inaczej działa, jeżeli mamy włączonego tego Amplify the Breatha, innymi słowy, no, mocniej działa. Jeżeli mamy Engulfa włączonego i Amplify the Breatha, to on bardziej, bardziej, że tak powiem, zasysa tą, to wszystko, co, co jest wokół nas. A jak dokładnie działa, to za chwilkę już pokażę, jak tylko... O, już znowu. On po prostu... Mamy, możemy zrobić dziurę. On właśnie zasysa wodę. On zasysa wodę. A jak włączymy jeszcze Amplify the Breatha, to już w ogóle będzie zasysał ją w trymiga. Nie zasysa tylko wodę, on zasysa po prostu wodę, piasek, lawę, wszystko to, co, co możemy wziąć normalnie w oddech. Naszego oddechu. Kamienie nie zasysa. Kamieni nie. Gdzie jest woda? Tu jest woda. Zła woda. Skąd biegniecie? Stamtąd biegniecie. Biegnijcie! Nie mamy czasu. Musicie biegnąć szybciej. W międzyczasie pozbędziemy się stąd wody. Nie wiadomo, czym mniej wody, tym lepiej. Tak jakby. Szybko, biegnijcie z wiedzą. Mamy siedem, sześć sekund, pięć sekund. Gdzie jest wiedza? Czemu oni dopiero ją zdobywają? A, już jest po nas. Może zrobimy cztery, trzy i sypiemy piachem. Dużo piachu! Tak, to jest właśnie ta moc. Ulepszone wsypanie piasku sprawia, że mamy tego piasku bardzo dużo w naszym oddechu. Inna sprawa, że no nie udało się nas, nam obronić się. Ale co tam? Możemy zasysać wodę. Właśnie sprawia, że bardzo łatwo możemy pozbyć się niektórych niektórych fal. Aczkolwiek nie wszystkich. I nie zawsze.
No, biegnijcie tu. Trochę za wcześnie, ale udało mi się powstrzymać trochę przypływ. Fala będzie mniej niszcząca. A jak tylko uda się im... Gdzie jest woda? Nie ma wody. Żadnej wody nie ma. Jak tylko uda się im dostarczyć tutaj mod odpychania, to już tak naprawdę nic nam nie będzie w stanie zagrozić. Ale teraz trzeba będzie właśnie usypać wielki kopiec z galaretkowatej wody. No, już mamy Infinite Eartha, to możemy usypywać kopiec na dole. I od razu gdzieś tam było wyjście, to możemy usypywać kopiec tutaj. No bo wszak od czegoś ona jest, ta ziemia. Jest, jest odpychanie wody. Możemy się pozbyć teraz tego badziewia. Wyrzućmy wodę ze środka, to jest powstanie jedna wielka jeziorko, jedno wielkie jeziorko. A te skałki możemy, nie wiem, wywalić gdzieś całkiem. Tam ogniska możemy wyrzucić, może się uda, może się przyjmą, a jak nie, no to nie wiem, obsypiemy je ziemią, żeby były trochę wyżej i żeby nam nie zagrażały. A tutaj usypiemy jeszcze większe mury. Wszak musimy zalesić tą mapę jeszcze na sto procent. A trochę ciężko to zrobić bez zasypania tutaj dużej ilości ziemi. Tutaj na razie jest ładnie, ale jest najpierw sto procent, potem będziemy myśleć o innych rzeczach. Szybkie pokrycie pobieżne tej całej wyspy piachem, a żeby się rozwijała. Tak jest. No i bardzo szybko się rozwinęły roślinki. Bardzo szybko. No, się pojawiły zwierzaczki, te będą żarły. Gdzie są? O, tu, tu jest planter. Ten już, już tutaj ładnie robią roślinki nowe. Gdzie wszystko ładnie szybko się zalesia.
Tak jest, mamy sto procent, możemy już podążać w stronę wyjścia. Aby podążać w stronę wyjścia, tak nam nie wystarczy zrobić, trzeba będzie usypać większą ścieżkę. No i zapewne jeszcze użyć mocy Jellify'a, Jellify the Water, ale to za chwilkę. Jak się nam to piękna wydma ustabilizuje. No to widzicie, ledwo wytrzymują nasze wały przeciwpowodziowe. Tam niestety nie wytrzymało i trochę wody się dostało. I ta woda się dostała i podmyła ten wał. No i teraz ten wał już przestaje praktycznie istnieć. Ale co tam? Jesteśmy super strażak sam i wszystko zasypiemy wodą, zasypiemy, zasypiemy ziemią. Nikt się nie dostanie. Koniec z wodą w naszym prywatnym jeziorku. Czyżby się udało? Tak. Hmm, tak więc tak oto zakończyliśmy naszą przygodę z kolejną mapą From Dustie. Wielkie zmagania z żywiołem wody zostały zakończone. I... Aj! Oj, udało się. Och, ach, ten spadek! Że ten gostek się nie powinie i nie spadnie do wody. Ja nie wiem. Jest niesamowity. No nic. Tak czy inaczej, tak oto zakończyliśmy zmagania z tą mapą. W kolejnym odcinku znów wyjdziemy na powierzchnię i ujrzymy tym razem, och, płonące rzeki lawy. Czyby to była już ta mapa? Mapa niespokojna. Oj tak.
Para zamani menetrap di gunu kimbali.
Ach, już w następnym odcinku wielkie zmagania lawy i wody jednocześnie.
Paya ganda tipu Chinak.
Wybuchy wulkanów, wielkie powodzie. To wszystko już w kolejnym odcinku, tak więc serdecznie zapraszam. Dużo ziemi do manipulacji. Ach, te akwedukty, ach te, ach te piramidy z lawy. No nic. Tak czy inaczej, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Lunar się z wami żegna. Na razie!